Siemanko, ja jestem Vuppo, a to jest Minecraft Week numer 5. Na wstępie, żebym nie zapomniał, napiszcie mi w komentarzach, co chcielibyście usłyszeć na początku filmiku. Tak na początku mu Minecraft Weeka z każdego, gdyż no nie mam zbytnio pomysłu, ktoś mi zarzucał, że te gadanie moje na początku jest zbyt długie, także chciałbym wam udzielić jakichś informacji, bo nie lubię, jak filmik tak zaczyna się od startu, że od razu zaczynamy z filmikami. Musi być jakiś wstęp, także piszcie mi, co chcielibyście tu usłyszeć. Co do tego odcinka, to grafika się nic nie pozmieniała, nic się w sumie innego też nie zmieniło. Filmików jest naprawdę sporo, w tym tygodniu jest naprawdę zatrzęsienie filmików było w sumie. Dużo osób też powracało z wakacji, także zaczęło nagrywać. Ich filmiki też starałem się tu umieścić. Także zapraszam do oglądania, będzie pewnie dłuższy odcinek, także oglądajcie. Minecraft Week numer 5 rozpoczynamy w wybuchowy sposób. Mysz oraz Chudy, wybierając się na rybki, nie sądzili, że ktoś będzie próbował im przeszkodzić w połowach. Tym kimś jest zielony, znienawidzony przez wszystkich osobnik. Polski Pingwin rozpoczyna nową serię na bardzo ciekawym modzie o nazwie Hack/Mine. Wprowadzono klimat RPG do naszego Minecrafta, więc zainteresowanych tymi klimatami zapraszam do oglądania. A co jeśli zombie mogłyby zarażać i dzięki temu powiększać swoją armię? To byłoby naprawdę nieciekawe przeżycie dla każdego normalnego Minecraftera. Wbijajcie na filmik Multiego, aby zobaczyć, jakby to wyglądało. Minecraft Trick to bardzo ciekawa seria tworzona przez PLMeincraftPL. Autor pokazuje nam w niej ciekawe sztuczki. Tym razem możecie zobaczyć ukryte przejście otwierane strzałą. Dobrze wytłumaczone i zaprezentowane. Naprawdę warto oglądać i stosować. Guti na Igrzyskach Śmierci? Może być ciekawie. W pierwszym odcinku był o krok od finałowej rozgrywki, lecz przeszkodził mu w tym jakiś niewidzialny zawodnik. Jeżeli chcecie obejrzeć odcinek o charakterze budowniczym, to polecam 16 epizod serii Elifdasa. Obejrzyjcie i zobaczcie, co ciekawego wybudował.
Peach postanowił zmienić formę nagrywania swojej serii, a mianowicie przestawił się na Creative. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawy pomysł, dzięki temu będziemy mogli szybciej zobaczyć ciekawe budowle, które nam zaprezentuje. Kubson w połączeniu z mapką w klimatach horroru może dać naprawdę ciekawy rezultat. Filmik utrzymuje naprawdę bardzo ciekawy klimat, więc jest godny obejrzenia. The Forgotten Land to seria prowadzona przez Multiego oraz Blowa. Drugi odcinek zawiera sporo trollowania, śmiechu oraz faili. Na początku mają tajemniczego gościa, sprawdźcie sami, kim jest i co robi w ich filmiku. Delti to świetny prezenter modyfikacji. W filmiku opisującym moda o nazwie Ray Minimap wykazał się niezwykłą dokładnością oraz szczegółowością. Jeżeli nie znacie tej modyfikacji, to zapraszam do oglądania. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak Shio wraz z Madzią budują port oraz latarnię morską, to zapraszam do 13 odcinku ich survivalu. Zobaczcie i ocencie. Mod zaprezentowany przez Bartka dodaje do naszego Minecrafta nowy świat, w którym znajdują się ogromne jaskinie. Dzięki tej modyfikacji możemy tworzyć naprawdę ciekawe rzeczy, także zapraszam do oglądania, aby zobaczyć, jak to wygląda z bliska. Ciekawy survival na ciekawej mapce w wykonaniu Kona oraz Masterczuka. W odcinku nie zabraknie elementów fabularnych oraz sporej dawki humoru. Minecraft Obcy, czyli popularna seria fabularna tworzona przez No Life'a, powraca. Sprawdźcie, jakie przygody przyniesie nam trzeci sezon. KapitanAlien oraz Polski Pingwin rozpoczęli serię fabularną o nazwie Minecraft Pelagia. Tworząc ciekawy duet, sprawiają, że odcinki mogą być naprawdę ciekawe i pomysłowe. Drugim filmikiem w czwartek jest Minecraft Machinima o charakterze dokumentalnym. Filmik przedstawia jeden dzień z życia autora, Szewa. W swoim specjalu na 3000 widzów Frix0n powrócił do starego, dobrego Minecrafta. W długim odcinku nie zabraknie zwiedzania, budowania, walczenia oraz sporej dawki informacji.
Vertez oraz Peach wcielają się w małe myszki, a ich zadaniem jest znalezienie kawałków sera w ogromnym mieszkaniu. Sama mapka sprawia, że gameplay będzie zajebisty, a montaż, który pozwala oglądać rozgrywkę z dwóch perspektyw, dopełnia tylko wrażenia. Jaskiniowiec i Pan Śmietanka? Naprawdę bardzo interesujący duet. Co przyniosą ich przygody? Obejrzyjcie filmik i sprawdźcie sami. Kon powraca z wakacji i organizuje konkurs, w którym do wygrania są bardzo ciekawe nagrody, takie jak gift cody do Minecrafta oraz nagranie odcinka ze sławnymi osobami. Zachęcam do brania udziału. Miki wraz ze swoją ekipą po raz drugi zmagają się z Mob Areną. Tym razem mapą, na której grają, jest Miasteczko Zombie. Odcinek jest naprawdę emocjonujący i na pewno nie będziecie się nudzić oglądając go. Zobaczcie, jak długo przetrwają. Remek wraca z wakacji i częstuje nas odcinkiem z Minecrafta Bety. Autor zapewnia nam bardzo dobrą rozgrywkę, poprzeplataną zwiedzaniem oraz budowaniem domku. Zapraszam do oglądania. Dwie panie na mapce survival pełnej agresywnych mobów to naprawdę nie jest dobry pomysł. Śmierć czai się na każdym kroku, więc nie będzie łatwo przetrwać. Brakuje wam pułapek w Minecrafcie? Nic straconego. Avenis zaprezentował bardzo ciekawą modyfikację, która umożliwia nam złapanie i zabicie mobów w bardzo ciekawy sposób. Jeżeli ciekawi was, jak to wygląda, to wbijajcie na filmik. Mojang ostatnio płata nam figle, dzięki czemu LJ zyskał brata bliźniaka. Obejrzyjcie czwarty odcinek Survivalowej Wyspy i dowiedzcie się, o co chodzi. Wszyscy myśleli, że standardowo w czwartek wyjdzie nowy snapshot do Minecrafta. Niestety wszyscy się zawiedli, gdyż Mojang wypuścił Minecrafta 1.3.2. Co nowego w nim jest? W sumie nie ma nic nowego, poprawili tylko jakieś bugi, które przeszkadzały w rozgrywce. Także no, tydzień był dość nudny, aczkolwiek 1.3.2 może dla was będzie lepsze, może nie. Dla moderów na pewno nie, bo muszą od nowa, znaczy przerabiać swoje modyfikacje. Także z nowości to by było na tyle.